Cześć wszystkim! Witam w kolejnym devlogu mojej strategii turowej. Dzisiaj przedstawię Wam kulisy moich ostatnich prac nad aktualizacją dotyczącą itemów. Przez ostatni tydzień pracowałem nad aktualizacją zero kropka dwa, czyli surowce i przedmioty. Skupiłem się na tym, żeby dodać wszystkie przedmioty do gry, które miałem zaplanowane. Prawdopodobnie te przedmioty będą dodawane z każdą kolejną aktualizacją, ale na razie stworzyłem taką podstawową bazę przedmiotów, która pozwoli na nieprzejmowanie się tym tematem przez jakiś czas. Zanim przejdziemy do właściwej części odcinka, to odpowiem na wasze komentarze. Mokej zaproponował, żeby budynki dawały bonus do produkcji surowców, które osiągają maksymalny poziom przy określonej liczbie pracowników, na przykład górników. Po przekroczeniu tej liczby każdy dodatkowy pracownik miałby coraz większy wpływ na produkcję. Moim zdaniem świetny pomysł i też fajnie łączy się z pomysłem dotyczącym levelowania budynków. Można by z każdym kolejnym poziomem budynku dokładać dodatkowy slot na pracownika. Mokej też podsunął podobny pomysł jak Daniel, czyli automatyczna trasa tragarzy. Uważam, że to must have, jeśli chodzi o tę grę, szczególnie, że w każdej turze musielibyśmy klikać tragarza, co jest zupełnie bez sensu, więc takie automatyczne kursy są super rozwiązaniem. Tylko można by się zastanowić nad tym, czy tragarz powinien mieć jeden kurs i przenosić itemy z A do B, a potem z B do A i tak w kółko, czy powinien kursować z miejsca, które akurat ma jakiś przedmiot, do miejsca, które akurat potrzebuje ten przedmiot i żeby sam mógł sobie wybierać, gdzie teraz ma iść. Gdyby było dziesięciu tragarzy, no to wiadomo, jakiś system kolejkowania, żeby nie chodzili w to samo miejsce. To byłoby trochę bardziej skomplikowane, ale myślę, że ciekawe, bo o klikaniu w tragarza moglibyśmy zapomnieć, a z drugiej strony mogłoby to być frustrujące, gdyby tragarz z jakiegoś powodu postanowił nie iść po surowiec, który akurat w tej chwili najbardziej potrzebujemy. Także to jest do przemyślenia, no i oczywiście możecie podsuwać swoje pomysły. I jeszcze komentarz Konrada, ostatni, ale nie mniej znaczący niż poprzedni, ponieważ Konrad zaproponował coś, o czym myślałem już wcześniej i zaprojektowałem sobie taki schemat, który przedstawia kolejne epoki. Ok, i już jesteśmy na schemacie. Tutaj mamy taki właśnie wstępny projekt. Zaczynamy od ery początkowej, będą kolejne ery, jakby epoki. Pierwsza epoka to era początkowa, czyli przetrwanie i osadnictwo. Główne cele tej epoki to będzie właśnie zbudowanie pierwszych budynków, właśnie os- głównej osady, czyli obozu, farmy, chatki drwala i prymitywnej kopalni. I o co chodzi tutaj z tymi heksami tak dziwnie podzielonymi? Wydaje mi się, że spoko rozwiązaniem, tak jak pisaliście w komentarzach, będzie jakiś system upgrade'owania budynków. Wymyśliłem coś takiego, że po prostu tego dużego heksa podzielimy na kilka pól, będzie to siedem pól, czyli sześć trapezów i jeden heks taki mniejszy na środku. Jeśli ten duży heks to jest budynek, to w środku mamy budynek główny.
czyli kopalnię. Ok, pokażę to na przykładzie, który tutaj już zacząłem tworzyć. Załóżmy, że to jest, znaczy nie załóżmy, to jest po prostu projekt kopalni i level pierwszy to jest tak jakby pierwsza epoka, czyli mamy budynek główny, może to nie jest jeszcze budynek, ale w kodzie to będzie już widniało jako budynek, czyli po prostu dziura w ziemi z drabiną. Taka pierwsza prymitywna kopalnia. I będzie ona otoczona przez takich sześć heksów. Nazwijmy, że to będzie powiedzmy jeden heks, będzie można to fajnie, wiecie, odróżniać w grze, już w samej grze. Poszczególne trapezy to będą kolejne upgrade'y, czyli jeśli zupgrade'ujemy budynek do nowej ery, czyli to będzie era rzemiosła i kowalstwa, czyli level drugi, to dostaniemy możliwość zupgrade'owania jednego pola właśnie takiej przybudówki. I tutaj sobie przygotowałem tak na szybko takie coś, że to nam zniknie wtedy, a pojawi się to. Czyli na przykład zupgrade'owaliśmy kopalnię na levelu drugim o jeden upgrade, czyli upgrade szałas górniczy. Na levelu trzecim będziemy mieli, będziemy mogli zupgrade'ować pierwszą jakby przybudówkę i drugą przybudówkę, czyli będziemy mieli jakieś kolejne budynki, które będą otaczały naszą, nasz główny budynek. No i ten główny budynek też będzie zmieniał swój model w każdej erze. No i potem to można jeszcze rozbudować, jeszcze bardziej skustomizować, czyli będzie upgrade jeden A, czyli albo możemy na tym polu postawić szałas górniczy, albo załóżmy sobie, yy, zrobię jeden B, czyli to będzie kopalnia pójdzie jakby trochę w innym kierunku, czyli górnicy z jakiegoś powodu yy, nie będą mieli swojego mieszkania w kopalni, co trochę osłabi naszą kopalnię, ale na przykład będzie miała jakiś mechaniczny system wentylacji. I wtedy zamiast tego zrobimy tutaj jakiś inny model, który będzie dodawał inne upgrade'y, czyli nasi górnicy będą szybciej wydobywać surowce, ponieważ będą mieli lepszy, lepsze powietrze i przez to będą bardziej wydajni. I myślę, że każdy taki trapez, każdą taką przybudówkę będzie można na trzy sposoby zrobić, czyli będzie jeszcze jeden C i tutaj będzie coś jeszcze innego. Ja teraz przykłady daję takie totalnie, wiecie, totalnie z głowy. O, załóżmy, że damy tutaj jakiś, yy, nie wiem, budynek, budynek produkcji pochodni <laughs> i przez to, o, źle napisałem, i przez to nasi górnicy będą mieli więcej światła w kopalni i nie będą wydobywać szybciej, ale na przykład będą wydobywać więcej naturę, bo będą mieli bardziej oświetlony, bardziej oświetloną kopalnię.
I, i właśnie y, będzie można wybrać spośród tych trzech upgrade'ów. I tak będzie z każdą erą rozwijał się nasz y, budynek kopalni. No i oczywiście tutaj wiadomo, ta kopalnia prymitywna tam przerodzi się w jakąś kopalnię z drewnianymi podporami i właśnie tutaj będzie do wyboru na przykład jeden A, czyli mm, chata, czy tam szałas górników. Mhm. I tak będziemy sobie tutaj tworzyć y, kolejne. Y, I na przykład w erze rzemiosła y, i kowalstwa tutaj pojawią się kolejne budynki. Ok, tutaj mamy troszeczkę więcej budynków. W erze rzemiosła i kowalstwa, poza czterema podstawowymi, które zostaną zupgrade'owane, czyli prymitywna kopalnia przekształci się w kopalnię z drewnianymi podporami i dodatkowo będzie mogła wykorzystać jedno pole na upgrade. Mm, chata drwala na tartak, farma się przerodzi w gospodarstwo, obóz w osadę. Każdy z tych budynków będzie mógł sobie jakiś jeden upgrade dokupić, dobudować. Jeszcze zobaczymy, na jakiej zasadzie będzie to można ulepszać. Ale oprócz tego w każdej erze pojawią się kolejne budynki, czyli tutaj mamy kuźnię. No to tutaj będziemy wytwarzać narzędzia i broń, kamieniołom. To trochę odciąży kopalnię i kopalnia już nie będzie służyć do wydobywania kamienia, ponieważ do wydobywania kamienia będzie służył kamieniołom z racji tego, że kamień będzie dość ważnym surowcem. Mamy garbarnię, czyli teraz w gospodarstwie będziemy już mogli przetwarzać skórę, a raczej produkować skórę, dzięki czemu w garbarni będziemy produkować właśnie jakieś pancerze dla naszych, dla naszego wojska. No i nie wiem, może na przykład scout, czyli tam zwiadowca, będzie mógł jakieś zwierzę upolować i dzięki temu też do garbarni zanieść. No i pierwsze fortyfikacje, czyli mury i wieżyczki, to też będzie w tej erze. No i z każdą erą to drzewko będzie, będzie się rozrastać. I z każdą erą będziemy mogli rozbudować budynek o jedną przybudówkę więcej. Dodatkowo chciałem jeszcze powiedzieć, że dobrym pomysłem byłoby dodanie czegoś takiego, że nie ograniczamy się do jednej kopalni, tylko tych kopalni możemy stworzyć więcej, ale każda kolejna kopalnia będzie od nas wymagała zdecydowanie więcej materiałów. I przez to, że mamy do wyboru kilka tych opcji na upgrade'y, jeśli na przykład na tym polu zbudujemy szałas tej, w tej pierwszej naszej kopalni, to w drugiej kopalni możemy na przykład wykorzystać upgrade pierwszy na mechaniczny system wentylacji. I ta kopalnia trochę będzie inaczej działać, będzie po prostu można ją skustomizować na swój sposób. Dobrze, jak widzicie, troszeczkę tutaj zacząłem opowiadać o kolejnym, o kolejnej aktualizacji, czyli zero kropka trzy budynki, ale to tylko dlatego, żeby po prostu poznać waszą opinię i dowiedzieć się, czy taki pomysł na, na tą grę jest fajny i czy chcielibyście właśnie, żeby to się rozwijało w tym kierunku, czy może macie jakieś inne propozycje. Dlatego kolejne odcinki będą pewnie poświęcone właśnie aktualizacji zero kropka trzy budynki, a, ale wracając do aktualizacji zero kropka dwa, ok, co udało mi się zrobić przez ostatni tydzień w związku z aktualizacją zero kropka dwa? Stworzyłem listę itemów, stworzyłem listę jednostek, które chciałbym produkować w osadzie, stworzyłem ikony prototypowe znalezione w internecie, ikony surowców i przedmiotów. Oczywiście w aktualizacji zero kropka siedem U I, prawdopodobnie to będzie zero kropka siedem, to podmienimy wszystkie, wszystkie powiedzmy grafiki na takie oryginalne. Następnie dodałem wszystkie itemy do gry i tutaj jeszcze w tej podaktualizacji dodałem tooltipy, o których zaraz Wam powiem. Dobrze, jeśli chodzi o itemy, to tutaj jest w zasadzie pełna lista itemów. Weźmy sobie na przykład iron, czyli żelazo, i tutaj mamy w inspektorze kolejne pola, które należy wypełnić. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda kod klasy itemu, ale najpierw właśnie tutaj na przykładzie. Mamy żelazo, czyli po prostu iron. Tutaj powinienem w zasadzie wpisywać po polsku, a tutaj albo tutaj po angielsku, skupić się jakby na jednym języku, więc to jest do poprawy. Czyli tak, mamy item iron, mamy tutaj dodaną ikonkę ironu, gdzieś tutaj miałem ikonki, już Wam pokażę. Iron mamy tutaj, no jest to dosyć małe i nie za bardzo widać. Ok, tak wygląda e, <laughs> ikonka ironu. Jest w dosyć małej rozdzielczości, ale większa nie jest potrzebna. Oprócz ikony mamy opis, który będzie się wyświetlał w tooltipie, który zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy opcję jednostki, czyli musimy zaznaczyć, jeśli iron miałby być jednostką, która będzie produkowana w osadzie, no to zaznaczamy, to jest jednostka i dodajemy prefab tej jednostki. E, oczywiście iron to jest przedmiot, a nie jednostka, więc, więc zostawiamy w ten sposób. Dalej mamy opcję produkcji, czyli musimy określić, czy iron w budynku będzie produkowany, czyli przetwarzany z innego, z innego surowca, na przykład z rudy żelaza, czy będzie wydobywany. No i właśnie to jest ta różnica. Jeśli coś wydobywamy, to, to to może się naturalnie wyczerpać, a jeśli coś produkujemy, no to dopóki mamy materiały wejściowe, to zawsze będziemy otrzymywać produkt. Więc oczywiście iron to jest przedmiot, który będziemy produkować, bo ruda, czyli tutaj mamy iron ore, to jest przedmiot, który będziemy wydobywać, więc tym się różnią te, te dwie rzeczy. No i dodatkowo mamy tutaj recepturę, która widzę, że nie jest jeszcze dodana, możemy sobie to teraz na odcinku zrobić. No co, iron będziemy produkować z rudy ironu. Na razie zróbmy to w ten sposób, że jedna ruda żelaza będzie produkować nam jedną sztabkę żelaza. I tak dodałem trochę tych itemów w tym miejscu. Mogę Wam dla przykładu pokazać, jak, do, jak dodać item. Otóż yy, po prostu dajemy tutaj obiekt klasy item, wpisujemy tutaj nazwę, dajmy sobie iron dwa, no i wypełniamy poszczególne pola. Później taki przedmiot, jeśli chcemy produkować w jakimś budynku, to musimy go dodać do listy tego budynku. Załóżmy, że z jakiegoś powodu w, w kopalni będziemy produkować żelazo, to tutaj mamy dozwolone itemy do produkcji. Jeśli ja przeciągnę sobie tutaj żelazo, to teraz w kopalni będziemy mogli produkować żelazo. Dodatkowo jak już jesteśmy w oknie budynku, no to tutaj mamy itemy, które należy zanieść na miejsce budynku, żeby ten budynek wybudować. Mam tutaj jeszcze obiekt item database i tutaj dodaję wszystkie itemy do bazy danych. Jakby ktoś był ciekawy, to tak wygląda klasa itemu. I tutaj skrypt bazy danych przedmiotów. Mamy dwie takie najbardziej potrzebne funkcje, czyli getItem i getAllItems. Ok. Odpalmy sobie teraz grę. Wyłączę sobie U I, bo jest, jednak ono troszeczkę przeszkadza. Wybierzmy sobie jakieś miejsce do, jakieś miejsce do zamieszkania, więc ja wybiorę to miejsce i kliknę camp. Jak widzieliście, wyświetlił się taki tooltip, czyli taka podpowiedź, która troszeczkę będzie ułatwiała grę. Jak najadę sobie teraz na przykład na licznik tur, to mamy tutaj informację o tym, że to jest liczba tur i aktualny numer tury. Tak samo jak najadę na zakończ turę, mamy informację, że po zakończeniu tury rozpocznie się tura przeciwnika. Jeśli najadę sobie na górnika, no to mam informację o górniku, tragarzu, zwiadowcy, drwal, budowniczy, farmer. Jeśli najadę na jakiś heks, akurat tutaj nie dodałem do pustyni ani do morza, ale jeśli najadę na las, no to mamy taką jakąś informację. Na razie to nie jest informacja taka, która miałaby nam pomóc w grze, tylko taka testowa. Im dalej w las, tym więcej drzew, a powinno być coś w stylu podejdź tutaj, podejdź tutaj drwalem i załóż pierwszy tartak. Ale myślę, że w takich grach jak strategie to jednak tych informacji jest na tyle dużo na ekranie, że lepiej, żeby po prostu były takie podpowiedzi. Zresztą nie są one jakoś bardzo nachalne. Tutaj chyba po sekundzie dopiero pojawia się z takim fajnym przejściem informacja. Oczywiście można zwiększyć ten czas, że na przykład trzeba najechać, poczekać trzy sekundy i dopiero wtedy wyświetli się informacja. Ale myślę, że to jest jak najbardziej git. Dobra, przejdźmy sobie do tego, jak wygląda ten system itemów. Wybierzmy sobie, yy, wybierzmy sobie górnika. Akurat jest na polu, który, na którym może założyć kopalnię, więc kliknijmy sobie build i górnik potrzebuje pięć stone'a. O, tutaj jeszcze ciekawa rzecz, że w Input Resources też dodałem tą możliwość wyświetlania tooltipów. Także mam informację, jak widzicie, Te, to, o czym mówiłem, nazwa jest w języku angielskim, a opis jest po polsku, więc trzeba by to jakoś ujednolicić, ale mamy tutaj informację o tym, co to jest za przedmiot i skąd go pozyskać. Skoro mamy drewno i mamy stone'a, no to wiadomo, musimy górnikiem przejść na inne pole z kopalnią, żeby wydobyć tego stone'a. Skończyły nam się tutaj punkty akcji, więc nie możemy kliknąć mine, czy możemy, ale, ale to nic nie spowoduje. Więc wydobądźmy sobie tutaj pięć drewna drwalem. pięć drewna wydobyłem, teraz drwalem przejdę na inne pole po to, żeby zwolnić to miejsce dla tragarza. I tragarzem sobie tutaj sprytnie podejdę i przerzucę itemy właśnie do ekwipunku tragarza. Możemy tutaj jeszcze coś poczarować scoutem. Przejdźmy sobie w to miejsce i kliknijmy na przykład tą lornetkę. Jak widzimy, w linii prostej odkrywają nam się heksy. Jeśli tu byliby jacyś przeciwnicy, no to również ich zobaczymy. Mamy budowniczego, możemy sobie tym budowniczym w zasadzie podejść już troszeczkę bliżej, już troszeczkę bliżej kopalni, ponieważ będziemy niedługo ją budować, jak uzbieramy itemy. Dobra, farmera na razie olejmy, albo jak już jesteśmy, to możemy też tutaj gdzieś koło wody na przykład zbudować farmę. Dobrze, mamy tutaj wszędzie zero action points. O, w sumie na, na tragarzu mamy dostępne, więc przejdźmy sobie na to pole i zakończmy turę. Tura przeciwnika minęła i możemy przerzucić tragarzem item do, na teren budowy kopalni. I jak widzimy, mamy pięć na pięć drewna. Teraz jeśli zaczniemy wydobywać surowce na innym polu, z, na innym polu, na którym górnik może wydobywać surowce, czyli właśnie na wzgórzach, no to akurat trafiliśmy, bo górnik teraz losowo może dostać jakąś, jakiś item wydobyć i akurat wydobył nam pięć kamienia, więc super. Odejdźmy sobie w inne miejsce, podejdźmy tutaj tragarzem, przerzućmy itemy i teraz, i teraz tragarzem możemy wrócić z powrotem na to miejsce i przerzucić z powrotem. I jak widzimy, teraz już nie ma tej informacji, że jest zero na pięć czy pięć na pięć, tylko po prostu mamy tutaj uzbierane itemy. I jak widzicie, zmieniła się tu informacja, że wymagane itemy są już zebrane i teraz jest czas na konstrukcję. Więc jeszcze nie możemy tutaj nic produkować, ale jeśli klikniemy sobie naszym budowniczym na pole właśnie, które jest, które ma uzbierane już wszystkie surowce na, na placu budowy, no to klikamy Construct i w ten sposób, i w ten sposób nasza kopalnia przekształciła się już w prawdziwy budynek. Nie widać tutaj jeszcze tych etapów budowy, ale to myślę, że już niedługo.
zostanie dodane i jak widzicie, mamy tutaj listę rozwijaną, w której możemy wybrać, co chcemy produkować. No i tak jak pamiętacie, dodaliśmy sobie iron bar, czyli sztabkę żelaza i tam określiliśmy, że sztabka żelaza może być produkowana z jednej sztabki iron ore, czyli rudy żelaza. No i tutaj mamy napisane, że to jest główne źródło surowca do wytwarzania żelaza i wyrobów stalowych. Jeśli zostawimy to w ten sposób i wyjdziemy, a następnie podejdziemy tutaj górnikiem, no akurat nie mamy punktów do wykorzystania, więc, więc na razie musimy przejść do kolejnej tury. Ewentualnie możemy tutaj zebrać trochę, zebrać trochę drewna górnikiem i przejść sobie, załóżmy, w to miejsce scoutem i użyć lornetki. Widzicie, po kolejnej turze to miejsce, gdzie, gdzie scout odkrył mapę lornetką, to jest aktywne tylko przez jedną turę, a jak przejdziemy do kolejnej tury, to to miejsce nam się wyszarza, ale wyszarza się w taki sposób, że dalej widzimy, co tam odkryliśmy, ale już nie, nie widzimy na przykład przeciwników albo budynków przeciwnika. Także myślę, że to całkiem fajnie działa. Jak widzimy, pomimo tego, że tura minęła, to Iron Bar się nie pojawił, Output Product, a to dlatego, że nie ma nikogo w środku. Jeśli przejdziemy do kolejnej tury i wskoczymy naszym górnikiem do kopalni, jak widzimy tutaj w slotach kopalni jest górnik. Oczywiście możemy opuścić kopalnię, ale tego nie chcemy robić. Przejdźmy do kolejnej tury i teraz powinno nam się... No i jak widzicie, sam dałem się nabrać na swoją własną mechanikę. To znaczy, jak wcześniej mówiłem, iron bar, czyli sztabka żelaza jest możliwa tylko w produkcji, a nie w wydobywaniu. To, że będziemy tutaj górnikiem w środku, to nic nam nie da. Powinniśmy przynieść do kopalni jedną rudę żelaza i dopiero wtedy tutaj pojawi nam się jedna sztabka żelaza po tym, jak minie kolejna tura. Nie dodałem tutaj niestety do tej listy rozwijanej iron ore, czyli powinienem tutaj dodać iron ore i wtedy byłaby możliwość wydobywania rudy żelaza. No niestety no zapomniałem o tym, ale mniej więcej mechanikę Wam tutaj przedstawiłem, więc nie będziemy rozgrywać tego jeszcze raz. Wiecie mniej więcej, jak to wygląda. Widzicie, jakie itemy udało mi się do-, dodać. Jeśli tutaj założę tartak, to tutaj dodałem takie przykładowe itemy, żeby wyświetlić ich ikonki. Na przykład proste narzędzia mają taką ikonę, woda ma taką i te wszystkie input resources do budowy tartaku, no to one oczywiście znajdują się w tym miejscu. Drewno, żelazo, piasek, proste narzędzia, woda i kamień. To są takie przykładowe itemy po to, żeby właśnie wyświetlić Wam część tych itemów, które udało mi się dodać. Jeśli chodzi o tooltipy, to jest to bardzo proste do zaimplementowania. Załóżmy, że chcemy dodać tooltipa do heksa gór, to po prostu szukam prefabu, w którym mam heksa z górami i tutaj mam taki skrypcik tooltip trigger. Przeciągam go sobie do, w to miejsce, no i piszę tutaj góry, opis, góralu, czy ci nie żal. Odpalmy teraz grę i teraz kiedy najadę na góry, wyświetla się tooltip, który wcześniej dodałem. Także podsumowując jeszcze raz, yy, aktualizacja zero kropka dwa uważam, że fajnie i szybko poszła. Kolejna aktualizacja to aktualizacja zero kropka trzy i ta pewnie mm, będzie troszeczkę y, trudniejsza i na pewno nie będzie składać się tylko z jednego odcinka, ponieważ jest tam naprawdę masa rzeczy do zrobienia. Szczególnie ten system będzie wymagał ode mnie bardzo dużo czasu. Możecie dać znać w komentarzach, czy chcecie odcinki z Blendera, jak sobie tutaj modeluję właśnie te poszczególne heksy i postaci. Także jak dotrwaliście do końca, to napiszcie komentarz Mine and Might, tak prawdopodobnie będzie się ta gra nazywać, albo napiszcie Mine and Might i powiedzcie, jaki, jaki tytuł wy byście nadali tej grze. Może macie jakieś bardziej trafione pomysły. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!